Wcześniej Wam pokazywałem tą potężną tamę bobrową, dzięki której ta woda się tutaj utrzymała i utrzymuje cały czas. No nie mogę się zbliżyć, bo tam ja ją widzę. To jest jego ścieżka akurat. Ale dzisiaj bez kaloszy. Ale na poprzednim filmie zobaczycie, ile tego jest. Kilkaset metrów naprawdę sporej wody tutaj zatrzymanej. Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy jest tak sucho. Ale zobaczcie, co on zrobił. <laughs> Tu cały czas jeszcze jego kijek. Kijek idealny do chodzenia. Ładnie obiedzony. Ale o, tu wszędzie był pas takich właśnie brzózek, różnych drobnych drzew, świerków i zobaczcie tu. Pusto. Cały ten tutaj obszar wyciął, żeby zrobić tą tamę. Zobaczcie, ile tu jest drzew. Przy okazji stworzył piękną ostoję. Kolejne, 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 kolejne. Tu potrzebował tyle materiału. No, brał te mniejsze oczywiście też. Też przecież musiał coś jeść. Wszystko to ogołocił nasz kochany bóbr. Stworzył dzięki temu przepiękną ostoję, osłoniętą z każdej strony dla zwierząt. Tam jest dużo ścieżek jeleniowatych. Tutaj myślę sobie, że tu wilki na bank są, ale kawałek jest. Pracuś niesamowity. Na serio pracuś. No i tu już ścieżką tą idzie po następne. Tu, tu. Tu wszystko wyciął. Tu, tu, tu. <laughs> Ale poszedł. No i zaczyna brać się już za te. Będzie ją powiększał tą ostoję. A normalnie to wyglądało tak jak tam. A zobaczcie, jaki to jest plac. Brawo, bóbr. Brawo.